Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Poradnik zakupowy. Któż z nas nie miał tak, że miał w głowie lub na języku hasło nie mam pomysłu na prezent. I to jest norma, a już szczególnie jak kogoś znasz bardzo długo. No jak jesteś na przykład pierwszy rok w związku, to jeszcze tam można coś pokombinować, ale później jak już znasz pasję, zainteresowania i już wszystko, co się dało, albo ktoś sobie sam kupił, albo ty wykupiłeś, to nagle brakuje pomysłów. To jest naturalne. Natomiast ja od dłuższego czasu nie mam przeważnie problemu z pomysłem na prezent, bo wsadzam to w jedną z kategorii i przeważnie są to prezenty fizyczne, bo fizyczne prezenty są najprostsze, a czasem można pokminić nad czymś innym. Więc dzisiaj 10 takich typów prezentów. Niektóre są rozbite na kilka kategorii. W każdym dam przynajmniej jeden przykład, aby łatwo było to zrozumieć i też do najciekawszych dam linki, żeby można było spokojnie sobie pozamawiać. Oczywiście, czy ja jestem jakimś guru prezentowym? No nie jestem, ale pewne rzeczy przepracowałem i pewne rzeczy rozkminiłem. Numer 1. Nie mam przy sobie, ale srebrna moneta. To jest o tyle ciekawe, że ostatnio zrozumiałem, że srebrna moneta jest takim dosyć uniwersalnym prezentem dla większości, ponieważ ma to w sobie wartość, taka bazowa moneta, która kosztuje 120, 130, 140 zł w zależności od kursu kruszca. Ona jest po prostu aktywem jakimś, które możesz wymienić za jakiś czas za podobną kwotę, tak? Być może za jakiś czas spadnie o 20 zł, urośnie o 20 zł, ale generalnie plus minus będzie warta tyle, ile jest warta. I teraz srebrna moneta jest czymś takim bardziej wymyślnym może niż pieniądze, a jednocześnie ma jakieś walory estetyczne i jest to ciekawy prezent dla większości. Ale wchodzi tutaj jeszcze inna kategoria, czyli kolekcjonerskie monety srebrne. I teraz tutaj łączymy inwestowanie z hazardem, można powiedzieć, czy też z kolekcjonerstwem. Otóż są monety, które kosztują nie 120, 130 zł, tylko na przykład 170, 200, 300 zł, 400 nawet. Mówimy oczywiście cały czas o jednouncjowej monecie, bo to jest taka najbardziej popularna. I teraz czym się różnią te monety od tych bazowych? Czy mają więcej kruszca, mają lepszy kruszec? Nie. One po prostu są wybite w jakiejś tam ograniczonej ilości i często mają jakiś fajny motyw. Na przykład z Jamesem Bondem, na przykład z serialem The Simpsons, który bardzo lubiłem jako nastolatek, na przykład ze zwierzakami egzotycznymi, na przykład z państwami, wyspami na Karaibach, wyspiarskimi państwami takimi. Także są ciekawe motywy i niektóre są jeszcze dodatkowo malowane, czyli nie tylko masz srebrną monetę, ale masz też jakiś kolorowy motyw, co też dodaje tutaj do aspektów wizualnych plus 5 punktów. I teraz, czy takie monety warto kupować? Generalnie zdania są podzielone. Raczej kupuje się kruszec, a moneta jest tylko jego formą. Natomiast część osób kupuje te kolekcjonerskie i teraz ja uważam, że najlepszy prezent to jest taki, który ucieszy, a sam sobie go nie kupisz. Więc jeżeli przepłacisz za monetę na przykład 100% wartości i kupisz, nie wiem, z motywem Piratów z Karaibów monetę, to ktoś, kto lubi Piratów z Karaibów albo ktoś, kto lubi koty i ma z kotem, on to doceni, a taka moneta też może na wartości urosnąć. Może też spaść. W najgorszym wypadku sprzeda się ją za cenę kruszca, czyli tą cenę bazową monety. O, pewnie trochę więcej w najgorszym wypadku niż ta bazowa część, ale tu mamy właśnie motyw i inwestowania i nazwijmy to takiego hazardu, bo to jest rynek, jeżeli kupujesz na oślep, to to jest raczej hazard, no ale jest to fajne. I ja pomyślałem sobie, że co miesiąc dla zabawy, bo znam lepsze pomysły na inwestycje, będę sobie kupował takie monety ciekawsze i to będzie również domyślny prezent dla mnie od mojej żony i ja dla mojej żony również. I będziemy wspólnie takie monety sobie kolekcjonować i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także srebrna moneta jest jednym z pomysłów. Gdzie kupować? Jest wiele mennic. Najlepiej sobie wejść na Allegro i zobaczyć te, które są sprawdzone wieloletnie, mają dobre opinie i wejść na ich strony prawdziwe, oficjalne, a nie allegrowe, bo na Allegro wiadomo, że dodatkowa prowizja. Ja na przykład często zamawiam z Metal Market, ale to tutaj nie mam żadnej współpracy, po prostu często to tam kupuję. Druga kwestia, relaks. Często człowiek sobie kupi, nie wiem, coś do samochodu, kupi sobie nowy gadżet, tam iPhone'a, komputer, coś, ale zapomina o relaksie, bo to nie jest coś pierwszej potrzeby, ale jak już ktoś mu to kupi, to to doceni. Co mam na myśli, jeżeli chodzi o relaks? Fizjoterapię, masaż. I polecam, bo ja sobie to kupuję na co dzień, sam sobie robię prezent, ale polecam i mieć dobrego fizjoterapeutę i masażystę, jakieś spa, jak ktoś lubi, jakieś masowanie bardziej zaawansowane, czyli kamieniami ciepłymi, czy w ogóle wstęp do jakiegoś ośrodka, gdzie jest więcej różnych tego typu usług, jakieś sauny, groty solne i tak dalej. Przeważnie ludzie to lubią, albo nawet nie znają do końca, ale chcieliby sprawdzić, a sami sobie nie kupią. Także inwestowanie w relaks to jest druga opcja, jak widzisz, zupełnie inna niż te srebrne monety. Po trzecie, jak już mówimy o relaksie, to inną kategorią, mimo że dosyć podobną, są przeżycia, ale takie bardziej ekstremalne, czyli inwestowanie w prezenty pod kątem przeżyć, to mam na myśli fly spot, czyli latanie w tym tunelu, to kosztuje 100 kilkadziesiąt złotych bazowo, myślę. Jak masz większy budżet, to być może wynajęcie sportowego samochodu. To są różne koszty, ale No, Mustanga, na przykład jak ktoś lubi Mustanga, no to Mustanga takiego w miarę nowego, myślę, że za 5 stówek już gdzieś tam wynajmiesz, może mniej, może trochę więcej, jakieś, nie wiem, BMW M4. Jak ktoś chce na Śląsku, to polecam tutaj trofeo.pl od mojego kolegi, firma, która zajmuje się wynajmem samochodów, mają tam Dodge Challengery inne, więc taki prezent jak najbardziej do 1000 zł jest sporo fajnych samochodów, które możesz komuś wynająć. Szczególnie jest to fajne poza sezonem, czyli tak jak teraz, w zimę, bo jest to tańsze, mimo że oczywiście mniej się taka osoba może pobawić, no bo na mokrym, śliskim, no to jest trochę mniej bezpiecznie, chyba że ktoś lubi szaleć gdzieś tam, to może ten śliski teren jest dla niego lepszy. W każdym razie można takie coś zrobić. Jeżeli budżet dla Ciebie jest zbyt duży tego typu, to możesz też taki prezent kupić w kilka osób. Oczywiście można dalej lecieć w skoki ze spadochronem, gokardy, różne rzeczy, ale bardziej mam na myśli kierunek, czyli coś takiego bardziej ekstremalnego, o czym też człowiek nie myśli, szczególnie, że na przykład wynajem samochodu to jest coś, co się wydaje zbytkiem, coś, co jest relatywnie drogie i wiele osób by nawet chciało, ale samemu sobie na to nie pozwoli i wtedy Ty wchodzisz cały na biało lub cały na czerwono jak ja i po prostu takie auto dla takiej osoby wynajmujesz. No myślę, że każdy fan motoryzacji doceni i analogicznie z innymi takimi przeżyciami, które dają adrenalinę. Co jeszcze? Jak już mamy przeżycia takie spa, mamy adrenalinowe, że tak powiem, to mamy jeszcze kulturalne. I kulturalne to mam na myśli teatr. Teraz bardzo mało osób chodzi do teatru, a teatr jest ciekawą formą rozrywki. O tą sferę kulturalno-kulturową dba w moim związku żona i ona często robi takie prezenty bez okazji, że jedziemy gdzieś do teatru, ale teatr to nie jest jedyna opcja. No jak to jest hardkorowcem, to jakieś opery, ja nie przepadam akurat, czy musicale. Musicale, jak jest dobry, to tak. Na przykład teatr Roma? Chyba tak, chyba Teatr Roma w Warszawie, bardzo polecam musicale tam. Potem masz coś bardziej takiego luźnego, czyli stand-up, jak najbardziej. I to jest znowu coś, co większość osób gdzieś tam doceni w jakiejś formie, ale samemu nie kupi, bo pędzi każdy z nas w życiu, więc nie każdy myśli o tym, ach, dzisiaj sobie kupię teatr. Analogicznie, właściwie to bardziej do tych przeżyć adrenalinowych, to jeszcze można dorzucić jakiś wyjazd weekendowy, tak? Wyjazd w góry, wyjazd nad morze, city break tak zwany, czyli tanie loty gdzieś tam po Europie. Też fajny pomysł jak najbardziej, więc czemu nie? Kiedy jesteśmy już przy lotach, przechodzimy do piątej rzeczy, czyli voucher zmuszający do zakupów czegoś konkretnego. Jaki to jest voucher? Na przykład właśnie do Wizz Aira. Możesz kupić voucher Wizz Airowy i teraz taka osoba, gdyby stała 500 zł, no to wyda to na byle co, to się rozejdzie po prostu, tak? A jeżeli kupisz voucher do Wizz Aira, no to ta osoba już musi sobie zaplanować jakiś wyjazd, jakieś wakacje, czyli niejako zmuszasz ją do zrobienia czegoś. Ale to nie musi być coś aż tak skomplikowanego. To może być voucher do nie wiem, dla kawalera do jakiegoś sklepu takiego Home and You czy Duka, czy chyba są takie sklepy jak Duka, tak mi się wydaje. Home and You w każdym razie jest. Więc jeżeli jest sobie kawaler, który od pół roku śpi w tej samej pościeli, no to można go zmusić, żeby sobie kupił pościel i docenił, że ma świeżutką i dać mu taki voucher na przykład, nie? Albo do Ikei, chociaż tam już możesz wydać na bardziej takie rzeczy przyziemne typu żarówki, ale takie sklepy bardziej jak Home and You byłyby pewnie spoko. Opcjonalnie możesz kupić voucher niekoniecznie dla tej osoby, tylko dla jej pasji lub tego, co robi. Na przykład jak ktoś jest rodzicem, no to można kupić do jakiegoś sklepu dziecięcego voucher i wtedy zmuszasz niejako, żeby zainwestowała ta osoba w dzieci. Do tego jeszcze dojdziemy, bo tutaj mam różne nasze pozycje, na przykład nowa książka Pracowitek dla młodych rodziców, dla młodych dzieci, bajka o tym, jak od zera dojść do milionera. Ale w tym przypadku voucherowym to pomyśl też, co ta osoba potrzebuje sobie sama kupić. Ty na przykład nie wiesz, jaką ona lubi pościel, czy nie wiesz, jaki ona chce kierunek obrać na Wizzerze. Natomiast kupujesz jej voucher i ona sobie sama już to wybiera, ale jest niejako zmuszona do tego, żeby o tę sferę swojego życia zadbać przez voucher. Także myślę, że jak najbardziej fajna rzecz. Dobra, jak mamy voucher, to mamy również drogie gadżety. Drogie gadżety, mam na myśli rzeczy, które nie są potrzebne nikomu w życiu, ale ktoś się uśmiechnie. I znowu, to jest kubek, który dostałem kiedyś w dwupaku. I taki dwupak kubka z Porsche, który tutaj ma złotą taką obwolutę, niby to jest inspirowane tłokiem z silnika Porsche. Takie dwa kubki kosztują, nie wiem dokładnie ile, pewnie koło 200 zł. No i teraz ja nie mam ja jestem fanem marki Porsche oczywiście, natomiast nie mam takiego czegoś, że o, jest wtorek, to może dzisiaj sobie zamówię kubki z Porsche za 200. Nie mam czegoś takiego. Pewnie ktoś tak ma, ale no raczej nie wydaje na takie rzeczy kasy. Natomiast wszyscy, którzy mnie dobrze znają, wiedzą, że ja markę uwielbiam, zawsze, zawsze lubiałem i dlatego na przykład dostałem kostkarkę do, znaczy formę do kostek lodu w kształcie herbów Porsche. Fajne, fajne. A ile to kosztuje? Myślę, że jest 80 zł. No i znowu, 80 zł za formę do kostek to jest absurd. A z drugiej strony, jako prezent, to jest tani prezent, który jest bardzo fajny, ktoś się ucieszy i u mnie w domu ja się zawsze pytam, ile chcesz herbów Porsche, albo mam drugą formę jeszcze w kształcie samochodzików Porsche 911 i się pytam, ile chcesz, no i znowu Ekspres się do nas odzywa, ile chcesz Porsche lodu. No i ja mam z tego fan, to jest taki miły gadżet i jak najbardziej. Takich gadżetów jest więcej, no wiadomo, że ja tutaj daję przykład z kubkiem, no ale kubki to też jest coś, czego raczej nikt zdrowo myślący człowiek nie kupuje. No może z podróży, jakieś tam pamiątkowe jak najbardziej, ale ogólnie to jest tyle różnych kubków takich gadżeciarskich, z jakiejś tam promocji, z czegoś, że każdy ma nadmiar kubków w domu, nie oszukujmy się, ale taki kubek ja doceniam i ja piję z niego kawę każdego, każdego dnia. Także jak najbardziej. Takich gadżetów jest więcej, no to może być jakiś zegarek, pasek, coś, ale coś takiego właśnie droższego, co nie jest potrzebne nikomu, ale ktoś sobie sam tego nie kupi, ale jednak ty mu to kupisz jako formę taką przemyślanego prezentu i mu to zatrybi. Tak też można zrobić z jakiejś, szukałem białego kruku książki. Książka, która też kosztowała chyba 2-3 stówy. Ona kiedyś była na polskim rynku za 5 dyszek, a potem była białym krukiem i też znowu. Myślę, że wiele osób nie kupi sobie książki za 300 zł, ale w prezencie chętnie przyjmie. Także drogi gadżet, czyli coś związanego z pasją danej osoby, z zainteresowaniami, coś, nazwijmy to premium, a jak najbardziej ucieszy, myślę, że każdego. Dobra. Skoro mamy drogi gadżet, to mamy też... Gdzie są te? Gdzie są moje gadżety pod ręką? Tutaj. Dobrze, mam. Może być produkt premium. Może być produkt premium, czyli na przykładzie Slavii, naszego akurat produktu, od razu reklama musi być. Są sobie kremy do twarzy, sera do twarzy Slavia i one są o tyle charakterystyczne, że mają takie drewniane zakrętki. I teraz te produkty nie są tanie. Podejrzewam, że da się kupić za kilka dyszek krem, tu jest akurat krem pod oczy, ale ten kosztuje ponad stówę i wiele kobiet sobie odmówi, bo ma inne wydatki, bo nie chce. I znowu czasem taki produkt premium, którego ktoś normalnie sobie nie kupi, aby chciał, jest fajnym pomysłem. I Slavia jest oczywiście tylko przykładem. Takich produktów może być więcej. Raczej nie polecam na przykład perfum. Perfumy są podobno mega często kupowane na święta. Chyba że ktoś jest fanem zapachu danego i sobie odmawia, to jak najbardziej. Natomiast jak masz strzelać w ciemno, to A, możesz nie trafić z zapachem, B, markowe perfumy nie są warte swojej ceny, bo jest to rynek bardzo przeszacowany i możesz mieć dobrej jakości perfumy za 30, 40, 50 zł, bo esencja nie kosztuje tyle. Po prostu rynek ma marketing zapewne świetny i dlatego tak to wygląda. No, ja myślę, że bardziej coś mniej nie tak inwazyjnego jak perfumy jest dobrym pomysłem, ale ogólnie nie gadżet, a produkt, który jest bardziej może jednorazowy, bardziej kosmetyk właśnie premium, coś, co się zużyje. Być może na przykład dobrym pomysłem jest też usługa w postaci dobrej restauracji, czyli znowu ktoś sobie odmawia danej restauracji, a ty bierzesz go do najlepszej, nie wiem, na wysokim piętrze z widokiem na miasto, albo z super żarciem wegańskim, albo jakakolwiek inna knajpa się komuś wymarzy. Jest też to dobrym pomysłem, także to się różni tym od gadżetu, że gadżet jest gadżetem, którego nikt nie potrzebuje, a produkt premium jest tym produktem, który ktoś by chciał i on coś faktycznie wniesie do jego życia, ale sobie odmawia, bo ma inne wydatki. Dobrze. Kolejną kwestią jest produkt spersonalizowany, czyli na przykład coś z dedykacją, z grawerem i tutaj to może być bardzo różny przedmiot. My na przykład mamy markę też oldoak.pl i tam mamy zegarki, gdzie można sobie na spodzie tego zegarka wygrawerować dedykację. Oprócz tego na drewnianym opakowaniu również można zrobić dedykację i jest to wtedy bardzo taki personalny prezent, bardzo, no myślę, że on wyzwala dużo emocji, bo jak ktoś otwiera i widzi od razu na pudełku drewnianym grawer z dedykacją, a potem na tym produkcie, to jest fajna rzecz. Ale może być cokolwiek, co jest po prostu grawerowane, bo każdy zegarek możesz dać, no prawie każdy, który jest wykonany z, koperta jest wykonana ze stali szlachetnej, to możesz dać do wygrawerowania. Możesz też samemu stworzyć taką rzecz, ale to jest jakby inna kategoria produktów, za chwilę dojdziemy do ręcznie robionych gadżetów. Personalizacja, czyli właściwie cokolwiek, to może być nawet doniczka, którą się coś wygraweruje. Myślę, że ostatnio byliśmy na Kawalerskim i chłopaki kupili taki wałek i to był wałek do bicia żony oczywiście w żarcie i tam były podpisy wszystkich chłopaków z Kawalerskiego. Fajne, bo to jest, nadajemy wałkowi zupełnie jakby inną tutaj cechę, takiej pamiątki i tam są te wszystkie podpisy i on będzie miał w pamięci zawsze ten kawalerski, więc jest to spersonalizowanie zwykłego produktu i nadanie mu nowej wartości i jakiegoś takiego ładunku emocjonalnego. Jak jesteśmy przy ładunku emocjonalnym, no to kolejną kategorią są rzeczy ręcznie robione i tutaj mam przykład, który też dostałem od żony. Jak nam zaczął iść dobrze program Expert w Bentley'u, to ona znalazła dziewczynę, podlinkujemy ją też w opisie, dziewczynę, która specjalizuje się w malowaniu samochodów na kubkach. To jest absurd, <laughs> ale tak jest. Ona maluje samochody, nie wiem, czy robi inne rzeczy, ja się zatrzymałem na tym, że robi samochody i nie wiem, czy to wyostrzy fajnie, natomiast chyba nie wyostrzy.
Natomiast tutaj są wszystkie refleksy, wszystko. To wygląda jak zdjęcie. Jak ja dostałem ten kubek, wydawało mi się, że to jest zdjęcie po prostu zrobione, ale nie. Zarówno ten napis, jak i to jest ręcznie malowane i jest zabezpieczone, żeby się nie niszczyło w zmywarce. Więc znowu, jeżeli ktoś ma na przykład jakiś, albo ma swój ukochany samochód, albo marzy o samochodzie, można mu takie coś zrobić i myślę, że każdego dnia może pić kawę ze sztuką tak naprawdę, która przedstawia jego wymarzony samochód. Myślę, że fajne, ale oprócz tego w ogóle dużo ręcznie robionych rzeczy jest na grupach, które poświęcone są na Facebooku licytacjom na potrzebujące osoby, na potrzebujące dzieciaki przeważnie. I tam jest dużo fajnych osób, do których możesz zagadać, żeby coś Ci zrobiły. O co chodzi? Jest licytacja na przykład dla chorego Tomka. I wpisujesz sobie na wyszukiwarce facebookowej, wpisujesz sobie licytację dla i tam masz różne sugestie. Wchodzisz do wolną grupę i patrzysz, co tam ludzie oferują. I tam jest bardzo dużo osób, głównie kobiet, które robią fajne rzeczy i je wystawiają na aukcje charytatywne. Obrazy, rysunki, rzeźby, hafty, różne rzeczy są ręcznie robione. I jak ktoś Ci się podoba, możesz to wylicytować i pomóc, a możesz też takiej osobie to zlecić. Napisać jej w komentarzu: hej, robisz fajną robotę, czy mogę Tobie coś zlecić, podaj do siebie namiar. I tam znajdziesz dużo osób, które robią rzeczy, które Tobie się podobają i które rzeczywiście mogą zrobić robotę jako prezent. Uważam, że ręcznie robione rzeczy to jest piękna rzecz. Dobrze, i na sam koniec jest oczywiście wiedza. Wiele osób też pędzi, nie ma czasu na jakiś rozwój poza jakimiś tam YouTubami, audiobookami, ci co bardziej już się tutaj, że tak powiem, wgryźli w przyswajanie wiedzy. A my na przykład oferujemy książki. Teraz książki są fajne pod dwoma, znaczy dwa rodzaje książek. Po pierwsze książki dla dorosłych. Na przykład teraz mamy premierę Biblii Nieruchomości, czyli coś dla kogoś, kto się interesuje inwestowaniem nieruchomościami, to jak najbardziej, to jest fajny dla niego prezent. Mamy też osobno Biblię inwestowania, ale mamy nawyki 2.0, czyli jak stworzyć nawyki bez silnej woli. Mamy 48-godzinną dobę, czyli jak mieć dwa razy więcej czasu w ciągu jednej doby. Mamy 138, czyli książkę, którą napisaliśmy razem z Karolem Chojnackim, moim wspólnikiem, o 138 technikach na marketing. Jest tego sporo, ekspertia.pl zapraszam i to jest jak najbardziej fajny prezent dla osób, które chcą się rozwijać, czy to biznesowo, czy to tak jak w przypadku nawyków, czy 48 godziny doby, personalnie, bo to się przyda raczej każdemu. Ale też mamy coś, co mi się najbardziej podoba u nas, coś, co daje największą radość, czyli książki dla dzieci. I tutaj mamy na przykład serię, bez Montego, serię Miś Ekspertuś. Jest Miś Ekspertuś oszczędza, jest Buduje nawyki, jest Uczy się języków obcych, buduje relacje, także wszystko dla kumatych dzieci, więc jeżeli masz kogoś, kto ma dzieci, to to jest mega, mega pomysł i dla dzieci również jest mega pomysłem. Oprócz tego wspomniany pracowitek, czyli jak z takiej mrówki robotniczej tutaj w tym przypadku stać się królem mrowiska. Bardzo fajna historia na faktach. Napisał to nasz znajomy Grzegorz, który kiedyś pracował na kopalni pod ziemią, a potem stał się milionerem, także dosyć, <laughs> dosyć mocna rekomendacja. No i na przykład jest Monciaka przemyciliśmy kiedyś z właśnie Czarnogóry do Katowic i o tym jest historia właśnie Montego na faktach. Bardzo zmusza do myślenia, fajnie się czytają dziecku i dyskutuje na temat aspektów moralnych, etycznych, na temat prawa, na temat odwagi. No, dużo jest tutaj fajnej wartości. Także wiedza jest zawsze w cenie. Mamy też kursy języków obcych, które też są fajnym uniwersalnym prezentem dla bliskich. Jeżeli ktoś chce się uczyć angielskiego, hiszpańskiego, portugalskiego, niemieckiego i rosyjskiego, ukraińskiego i wielu innych języków, to one są również za jednorazową opłatą. Można się uczyć, mieć dostęp do platformy z native speakerem, ze słówkami, z podcastami. Są one dostępne właśnie na instytutlingwistyki.pl, także jest tego fajnie dużo. I ja uważam, że wiedza jest świetna, szczególnie, że jeżeli ktoś weźmie sobie taką książkę, ona to jest kobyła, ponad 400 stron, twarda oprawa, ale jeżeli ktoś sobie kupi taką książkę na prezent, to ta obdarowana osoba może to odłożyć na półkę, nie szkodzi. Dużo prezentów tak ląduje. Natomiast być może przeczyta kilka rozdziałów, coś zmieni w swoim życiu, a być może przeczyta tylko jeden rozdział, nie wiem, rozdział o garażach. I na przykład sobie kupi pierwszy garaż, wynajmie i będzie miał jakieś aktywo. Wiedza naprawdę zmienia życie i wdrażając wiedzę masz taki kaizen w życiu, czyli filozofię małych kroków. Krok po kroku coś zmieniasz. Ja jestem tego wielkim fanem i dlatego też w branży wiedzy działam. Oczywiście możesz skorzystać z 9 innych sposobów na prezenty. Mogą to być przeżycia jednego typu, drugiego, gadżety, reszta robota, może to być produkt premium, jak nasze kosmetyki Slavia, czy personalizowane jak Old Oak. Oczywiście, czy kupisz to w którejś z naszych firm, czy kupisz to gdziekolwiek indziej, to dzisiaj nie ma znaczenia. Bardziej pokazuję Ci na konkretnych przykładach, jakie są możliwości. I mam nadzieję, że zawsze jak będziesz miał problem z prezentem, to po prostu odpalisz sobie ten film i pokminisz, czy coś fajnego jest, tak? Bo wynajem dla kogoś auta na dobę nie jest może oczywisty, ale jak już się człowiek na tym zastanowi, to to może takie coś kupić i tę osobę uszczęśliwić. Moja żona na przykład wylicytowała kiedyś na WOŚP, na aukcji WOŚP-u, właśnie przejazd Porsche 911 po torze tutaj na Śląsku, w Kamieniu Śląskim. No i trochę pojeździłem i to nie byle z kim, bo z komikiem Igorem, znanym jako Mariolka. Było fajnie, ona to wylicytowała za wcale nie jakieś duże pieniądze, już nie pamiętam teraz jakie, ale wcale to nie były duże pieniądze. Jeżeli chcesz w ogóle w te przeżycia bardziej pójść, w takie doświadczenia dla kogoś, to w styczniu zawsze są aukcje dla WOŚP-u, dla Wielkiej Orkiestry i tam można licytować różne ciekawe rzeczy. Jakieś koszulki z podpisami, jakieś właśnie spotkania z celebrytami, spacer z kimś ciekawym. Naprawdę jest tego sporo, także polecam też się tym zainteresować. W tej kategorii to najlepiej tam szukać. W kwestii ręcznie robionych rzeczy najlepiej na Facebooku, na licytacjach. Wiedza to wiadomo, że na eksperci najlepsza. Wiadomo. Dobrze, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Ci się podoba. A ja teraz mam taką mam rozkminę, możesz powiedzieć, co ty myślisz. Myślałem o tym, żeby na Facebooku i na Instagramie w relacjach przez cały grudzień dawać takie krótkie relacje z mojego życia, głównie biznesowego, głównie takie rozkminy biznesowe i może trochę takich lifehacków. Czy takie coś byś śledził? Myślałem, żeby 30 dni dzień w dzień zrobić kilka krótkich relacji lub jedną dziennie. No, przynajmniej od poniedziałku do piątku przez cały grudzień. Daj znać, czy byś to śledził, jeżeli tak, to co by Cię interesowało. A ja jeszcze się zastanawiam, ale chyba w tym kierunku pójdę. A tymczasem tyle ode mnie. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego. Cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.